Bardzo serdecznie w y, kolejnej części budowania domku. Ogólnie stała się straszna rzecz. Chwila, zaraz powiem, tylko zmienię sobie czas, no i pogodę. No bo to tak wam powiem, trochę głupio jest. Sobie zmienię pogodę. Bez wtedy. Ogólnie stała się smutna sprawa, bo zombiaki przyszły w nocy. No i ogólnie zabiły nam kilka villagerów. No ale nic. Mm, na razie jest spokój. Konik mi tam lata. Villagerowie uciekli gdzieś w las. Ci zabici przez zombiaki. A reszta villagerów ogólnie e, no niestety uciekła. Uciekła sobie gdziekolwiek. No bo nie ma nikogo już. A zombiaków było tylko dwóch. Bo jak wchodziłam po domkach, to nie było żadnych innych, więc no. Ogólnie w poprzednim odcinku zaczęłam budowę domku, a w, y, jeszcze przed nagrywką dokończyłam sobie podłogę, żeby ogólnie was nie zanudzać. Mam tu żelazny mieczyk, sobie pajączka zabiję, bo nie wiem po co on mi tu. Chwila, gdzie on jest? O, tutaj. Yy, Okej. Okay. I sam się zabiję. O, zabity. Dobra. Wezmę sobie deski brzozowe. To będzie naprawdę super. Yy, tylko, kurczę, zapomniałabym. Te deski muszę przerobić sobie w sumie na te. Mm, na... Yy, no kurczę. Na crafting jeden muszę sobie to przerobić. Mm, crafting. Mogę ogólnie sześćdziesiąt cztery craftingów sobie zrobić, więc to spoko. Naprawdę spoko. Nie no, idealnie, idealnie, no. Nie ma co się oszukiwać, to jest idealnie. Ja mogę sobie, kurczę, sześćdziesiąt jeden craftingów zrobić. Nawet nie wiem po co. No, yy, teraz sobie dam go tu. I teraz sobie biorę deski. Yy, dobra. Dobra. Kliknę sobie to kilka razy, bo ogólnie dawno nie grałam w Minecrafta, oprócz ogólnie no robienia tego wszystkiego, nagrywania. No i właśnie wynikła taka śmieszna sytuacja, że zapomniałam, jak się rozdzielało w Minecrafcie na telefonie. Więc no, yy, tylko kurczę. O no. O, mam to. Dobra. Kurczę, dlaczego ja ciągle to klikam? Mam tu. Okej. Okay. Zosia, ja to słyszę wszystko. Mm. Nie chcę craftingu. Spoko. Yy. Dobra.
Okej, rozdzieliłam sobie to, a to sobie dam ogólnie tu. Bo to mi tak tylko wyjdzie. Zrobię sobie bardzo dużo tego badziewia. No bo to tak musi wyjść raczej. Eee, no i mam to tu. I sobie tak będę budowała taki fajny daszek. Bo ogólnie mam jeszcze pomysł na strych. Mhm, na strych. Tylko <clears throat> muszę... No kurczę. O, działa. Muszę sobie fajnie jakoś zrobić ten dach. No bo ogólnie tutaj będę miała skrytkę gdzieś, ale to już na następnym filmie pokażę. Yy, więc spoksik. Dobra, to sobie później wykończę. Ym, dobra. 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 Yy. Okej. Dobra. To teraz. Dobra. O. Dobra. Yy, dobra, musimy teraz sobie to tak poukładać. Tylko szkoda, że to tak długo idzie. Dobra. Zrobię stopka, poukładam to tak naokoło mniej więcej. Zrobię jeszcze drugą warstwę, no i wracam. Dobra, ogólnie zrobiłam już tyle tego. Oh no. O nie. Dobra. Mam na razie tak. Zrobię jeszcze sobie takie jakby obramowanie tutaj. Mm. No, żeby was nie zanudzać, znowu zrobię stopkę. Tylko y, włączyłam stopkę, no żeby po prostu wam pokazać, że już zrobiłam. Więc no. No i zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem. E, ogólnie zrobiłam taki daszek, tutaj zrobiłam literkę, bo mi tak wyszło, ale chyba to zniszczę, bo to brzydko wygląda. E, już nie będę robiła takiego do góry, jednak zrezygnuję ze stryżku. Tutaj mamy wiedźmę, ogólnie zmienię sobie na dzień, bo villagery mi wyginą wszyscy. A tego bym naprawdę nie chciała. Dam sobie wschód. Yy, dam sobie jeszcze raz tu. I dam sobie pogodę. Dam sobie bezchmurnie, bo to będzie najlepiej w sumie. Yy, mm, dobra. Tam latają sobie krówki, jest spoczko. Tutaj mam fajną chatę w sumie nawet. Tylko trochę mała, jak do, jakby porównać z tą, no to Jakby była się na górze, to no to mała. Ale tak to to jest moim zdaniem też spora. W sumie nie wiem. <laughs> Dobra. Mm, tylko słabo, że łapka nie mam teraz, bo mam zajęty całe E Q. Yy, Okej. Dobra, to sobie poprzekładam wszystko tu. Albo w sumie nawet wejdę na kreatywa, prześpię się w tej wioseczce ogólnie. No i wszystko mi zniknie i to będzie właśnie spoczko, bo nie będę musiała tego wszystkiego wytegować. Ogólnie wezmę sobie tylko te bloczki. A to chyba nie są te, które ja lub lubię najbardziej. A teraz nie chce mi się wszystkich podmieniać, bo to by zajęło ho, ho, tyle czasu, żebym was zanudziła tutaj na śmierć. Więc no. Albo bym zbudowała drugi domek, no albo po prostu nie wiem. Dobra, zrobię sobie z tego półpłytkę. Mm. Zrobię sobie półpłytkę. Yy. Dobra, to sobie zabieram. I sobie biorę pół blok brzozowy. Yy, brzozowego tego badziewia ja nie chcę. No więc spoczko. Teraz. Mm, teraz mogę sobie dać tu. Yy, to mogę sobie... Sorry. O. Chwila. Wezmę sobie łapkę, bo tak mi będzie lepiej nakierować. Ogólnie film trwa siedem minut, nawet spoko. Mm. Tylko film będzie jeszcze dłuższy, jakby co. No, sami pewnie zobaczycie, ile będzie trwał. Dobra, już nic nie gadam, tylko robię to. Dobra. Nie, no ja nie mogę się powstrzymać od gadania. Ja to po prostu gaduła jestem. Um, ogólnie chyba będę miała jeszcze drugi kanał. Nie wiem, dobra, później to naprawię. Ale to jeszcze nie jest pewniak. To jeszcze jest takie do przemyślenia. Więc spoczko. Mm. Dobra. Mm. Okej. Dobra. Mm. Dobra, mam tu. Wezmę sobie tak to zrobię. Bo to powiem wam, że trochę nudy. E. Dobra, to robimy.
O no. Mi się tutaj blok zniszczył. Mam. O. O. Są. Dobra. Tutaj muszę sobie dać. Dobra. Powiem wam, że to trochę słabo, że mi te bloki się stawiają nie tam, gdzie chcę. Będę musiała naprawić to w ustawieniach Minecrafta, ale spoczko. Mm. Ogólnie yy, teraz sobie będę robiła ten daszek. Dobra, ponaprawiam te dziury, dokończę ten daszek, no i wracam. Dobra, yy, zostało mi tylko to do dokończenia. Ogólnie dach mam już zrobiony. Mm. No co mogę jeszcze powiedzieć? Pozaklejam sobie te dziurki. Powypełniam w środku e, też te dziury. Poniszczę bloki, które nie są mi w środku potrzebne. E, dobra. Tutaj mam dziurę, więc spoko. Wezmę sobie z eku, żeby nie szukać schody. I sobie zrobię taką ładną tutaj, bo mi się to zniszczyło ogólnie. No i trochę słabo było. Ale tak pomyślałam, że w sumie mogę to naprawić na filmiku. No, bo patrzcie. To jest głupie, że nawet tak nie mogę postawić. Tylko tak muszę. Ale ogólnie ładnie chyba mi to wyszło. Piszcie w komentarzach, czy ładnie, czy nieładnie. <laughs> Dobra. Tutaj są raz, dwa. Tutaj też dwa. Dobra. To chyba tutaj by musiało być druga, ale nie chce mi się tego robić. Więc spoczko. Nie chcę tego tutaj mieć, więc dobra. Zrobię sobie wejście, tylko teraz gdzie to wejście? O, zalepię sobie dziurę. Yy, w sumie to mam. Yy, I mogę sobie to usunąć. Tutaj mam taką w sumie wnękę, w sumie, w sumie. W sumie, tak w sumie, no to w sumie. W sumie, nie wiem, czemu mówię w sumie, no ale w sumie. <laughs> Dobra. Mm. Nie chce mi się kopać tego. Oh shit. Dobra, dobra. Mm. Nie wiem, co sobie ogólnie zrobić w tym domku, żeby tam nie było tak nudno i tak niefajnie. No to tylko, żeby ogólnie było ładnie. No i zmienię sobie pogodę, bo jest, jest deszcz, a ja nie chcę deszczu. Jest chmurnie, dobra. To jest już zrobione. Ogólnie, dobra, może być.
Yy, o, dobra. Jest, cyk. Mm. Tylko profesję będę musiała nadać villagerom, jak się jak ich już porespię, bo mówiłam wam, uciekali albo zombiaki ich zadźgali, no. Więc spoczko. Ogólnie mam tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu gdzieś tak tutaj będzie środkowy. Dobra, tu mam dwa i tu mam dwa. Dobra. I tu sobie zaznaczyłam. Yy. Nie, no nie, no nie. Idealnie, idealnie wam powiem. Dobra. Ja tylko tutaj muszę sobie schodki dać, bo nie chce mi się inaczej włazić. Eee, nie wiem, co tu było. Nie wiem, co tu się działo, ale mnie tu nie było. W środku jeszcze w ogóle, bez jaj. Ja to wszystko z góry robiłam. Okej. Podlecę se. Powiem wam, że fajnie wyszło. Moim zdaniem oczywiście. Ktoś może powiedzieć, że nieładnie, więc spoko. Ja szanuję wszystkich zdanie. Więc no. Okej. Teraz sobie wezmę pochodnię jakąś. No, pocho- albo wezmę te niebieskie. Pochodnie dusz. Albo te lampki. O, te lampy są ładne. Naprawdę ładne są. Więc sobie chyba je dam. Ogólnie. Mam lampiony dusz. A to jest tak. Tylko szkoda, że nie ma lampiona jakiegoś innego. Ogólnie ty, typy, to to bardziej rozświetla. Więc ja dam to. I se dam na skina i se to dam tu. Yy, sorry, ale muszę to przełożyć tu. No kurczę, nie mogę tego przełożyć. Mm, sorki. W sumie, dobra, muszę naprawić blok. Ale pięknie. Dobra, teraz wylatywać. Dobra. Ty, lampa. Okej. Wleciałam. Tylko potem jak se wlecę. To jest pytanie. Pytanie z punktów do osoby, osoba, która pierwsza da odpowiedź w komentarzu. E, dwa plus dwa razy dwa, ile to jest? E, wygrywa udział w filmie na Roblox. Ogólnie, no i ogólnie to mam taki problem. No bo drzwi muszę znaleźć. Ale chyba ich nie znajdę dzisiaj. Nie wiem.
Chyba je znajdę, albo ich nie znajdę. Ogólnie... Ogólnie, ogólnie, ogólnie... O, są drzwi. O, tu. Mm, biorę sobie te, bo są ładne. I o, bateria mi pada, więc spoczko. Mm, o, dobra. Okej. Dobra. O, mam. Podlecę sobie. Dobra. Okej. Mogę teraz sobie podniszczyć te lampy dusz, bo one dziwne. W ogóle nie oświetlają. A to chodzi przecież o to, żeby oświetlało. Typy. Tu chodzi o to, żeby to ogólnie oświetlało. Więc no. Eee, muszę sobie wziąć pochodnie. Nie dusz, tylko zwykłą. Ja sobie chyba tu naspamię tych pochodni, bo nie mam. Tak w, w sumie jeszcze sobie tu walnę. Jeden. I tu sobie walnę, i tu, i tu, i tu, i tu. A! I tu. Bardzo dużo pochodni. Dobra, jeszcze tu sobie postawię, tu postawię. No i jest ogólnie takie coś, że ja sobie zrobię tutaj mechanizm na dół i będę go miała. Ym, biorę sobie tutaj ten, no, o, piston. Tak, piston. I będę miała tutaj jeszcze dźwignię. To sobie dam tu, to sobie dam dźwignię, dam sobie tu. Ogólnie redstone. Wiem, do czego mi się przyda tamta wnęka. W sumie dobrze, że żebym zrobiła. Redstone'a mam. Ogólnie mam redstone'a i muszę sobie po... nie pochodnie, tylko yy, dźwignię wziąć. Tak. To się na pewno przyda. Mam te blocki. One będą przydatne. No i na razie to tyle do mechanizmu. Ym, ogólnie muszę sobie zniszczyć tutaj. Dobra, to to sobie zalepię. Dobra. Okej. Postawię sobie pochodnie, żeby cokolwiek tu widzieć. I sobie tu zamknę, żeby nikt mi tu nie właził. Więc okej. Um. <coughs> Więc spoko.
Ogólnie, <laughs> sorry, ale mam katar i kaszel. Więc no. Yy. Yy, okej. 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 Dobra. Yy. Ja nie chcę tego pistona tu. Ja chcę pistona lepnę tu. I ogólnie mechanizm będzie działał tak, że ja sobie tu przyprowadzę redstone. I jak chcę, to dam tu, to ogólnie mi się chyba to nie chce, nie będzie chciało zrobić tak, jak ja bym chciała. Bo ja mam tutaj ten blok. Ja muszę sobie położyć jeszcze tu redstone. Ogólnie. No i o. Działa. Bym sobie to teraz zamknęła. Tak tu. O. Dobra. To sobie to zniżę. Więc no. Dobra. Zniżę sobie to. Dobra. Działa mi to. Mm. Dobra. Spoko. Mam. Ogólnie. Ogólnie dobra. Mam to tu. I sobie teraz zniszczę kilka bloków na dół. Więc no. Yy. Teraz muszę sobie postawić pochodnie. Mm. No i już w następnym odcinku będę sobie robiła tutaj to. Mm. Na razie sobie to zamknę. <coughs> Zamknę. No. Mm. Dobra. Ogólnie jakbym to zamknęła. A, spoko. Czyli... Dobra. Dobra, to mi tak nie będzie działało, jakby ja bym chciała. Więc sobie dokończę ten mechanizm. No i będę kończyła odcinek ogólnie. Bo chyba on za długo będzie trwał już. Więc no. O. Dobra. Mm. Tutaj mam. Dobra. O. To jest... Tutaj tak, zamykam sobie tu. Oh no. Dobra. Mam tu. I mi nie działa otwieranie. W takiej sytuacji. O. Cyk.
Dobra. Dobra. Okej. Okej, dobra, może być. Dobra. Mm. Dobra. Y, jak dam sobie to tu, to chyba mi to będzie działało. Ogólnie sorry, że tak cicho mówię, no ale jest wieczór i nie chcę nikogo pobudzić w domu. Mm. I no. Oh no! O nie! To coś namieszałam chyba, bo... Yy, ogólnie będę musiała tam sobie ponaprawiać to. Teraz jak dam to... Yy, Okej. Dobra. Czyli te muszę zniszczyć. Mm. Dobra. Już wiem, jak to zrobię. To sobie dam tu. O. Dobra. Mam to tu. Muszę to zniszczyć. O. Teraz mi to chyba zadziała. Jak nie, no to trudno. Mm. O no. Ja tu nie mogę tego postawić. O, mogę. Dobra. A nie, bo to inaczej jakoś było. Chwila, chwila, chwila. Tutaj mam tego bloczka, nie. Aha, bo to było o blok wyżej. O no. Mm. Okej. To teraz sobie to postawię. Tu. Dobra. Ogólnie to sobie postawię tu. Deski brzozowe. Okej. Nie, no to nie będzie chyba działało. Jak poprowadzę se o, to mi to działa. Tu. I tu. Tutaj też mam. Dobra. Mm, wezmę sobie pochodnie. To zniszczę tu.
Okej. Dobra, mechanizm zrobiony. Z obydwu stron działa. No to co? W tym odcinku to na tyle. No i żegnam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję za oglądanie tego yy, yy, filmu. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, dzyndzelcie dzwonami. Piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie rzeczy, żeby były w tym domku. Ogólnie żegnam wszystkich bardzo serdecznie. Pa, pa. A i wpadajcie jeszcze na, jeszcze na kanał Michajewicz i na kanał Pietruszka.